W tym filmie pokażę Ci, jak wygląda moja codzienna pielęgnacja, jakich kosmetyków używam do pielęgnacji, a więc zaczynamy. To chyba od czego bym chciała zacząć, to jest, to jest krem z nanozłotem. Krem z nanozłotem, mówię o nim często, ponieważ ja używam ten y, krem właśnie do codziennej pielęgnacji, rano i wieczorem, ale także do masażu oczywiście, tak? Jeżeli są takie elementy właśnie liftingujące, mocniejsze, które już nie można wykonywać na oliwce, to ja wy- wykorzystuję właśnie taki krem. Ten krem jest dla mnie o tyle y, niesamowity, że jest po prostu taki uniwersalny. Jest dla każdego typu cery. Ja mam cerę taką, Hmm, powiedziałabym mieszaną ze skłonnością do różnych niedoskonałości. I ten krem fajnie się sprawdza, ponieważ i nawilża, i natłuszcza. Jest lekki, tak? On jest lekki, szybko się wchłania, tak? Yy, czyli nie, nie pozostawia nam takiej tłustej tej cery. Ja na przykład bardzo tego nie lubię i nie zatyka porów. On jest na bazie ekstraktu z winogron, jest tutaj masło shea, jest ekstrakt, oczywiście jest nanozłoto, ponieważ to jest z nanozłotem krem. Jest ekstrakt z mango, z cytryny, tak, czyli też na, na takie przebarwienia, ba- bardzo sobie fajnie radzi, rozświetla właśnie naszą skórę. Naturalny, wegański, no i też y, akurat ten krem produkują moi znajomi i wiem, że on jest maksymalnie przebadany, sprawdzony i to nie tylko pod kątem takim, wiecie, typowo takim alergicznym, ale też pod kątem składu dobrego dla nas, jeżeli chodzi o akurat medycynę chińską, czy astrologię również, czyli właśnie pod kątem również takim energetycznym, więc dla mnie, dla mnie jest niesamowity. Więc ten krem to jest po prostu numer jeden. Zawsze go zabieram, nawet jak nie biorę żadnych innych kosmetyków, to biorę tylko ten krem. To jest na co dzień moja pielęgnacja, tak? Co jeszcze? Co jeszcze z takiego nawilżenia? To, co polecam w sumie dla wszystkich, to jest kwas hialuronowy. U mnie to jest jednoprocentowy kwas hialuronowy, takie doskonałe nawilżenie z firmy Mohani. Nie wiem, czy to będzie widać. <laughs> Chyba tak. Bardzo lubię tą firmę i z tej firmy również mam olejki do masażu. Zawsze stosuję właśnie tej firmy. Mam już po prostu to sprawdzone, mam coś sprawdzone, nie zmieniam. I kwas hialuronowy ja stosuję też bardzo często. Może nie codziennie, ale tak no myślę, że co drugi dzień średnio stosuję. I wygląda to w ten sposób, że po, po oczyszczeniu twarzy wieczorem stosuję właśnie ten, ten to jest taki w, w postaci takiego żelu, właśnie na twarz, dużo właśnie pod oczami, ponieważ widzę, że ta skóra pod oczami potrzebuje do, dosyć dużego nawilżenia, więc kwas hialuronowy stosuję właśnie na całą twarz, głównie pod oczami, a potem on się szybko dosyć wchłania i yy, później, gdy się wchłonie, to ja po prostu stosuję później krem. Czyli najpierw kwas, później, później krem. Uważam, że w pewnym wieku już trzeba się zaopatrzyć w kwas hialuronowy, ponieważ on naprawdę dobrze nawilża, a to jest, yy, no nawilżenie, jak wiemy, jest jedną z takich rzeczy, która sprawia, że nie mamy tych bruzd, tak? Czy że one się nie tworzą. Gdy mamy cerę suchą, to szybciej zmarszczki są jednak widoczne. Kolejną taką rzeczą dla mnie, którą stosuję na, do mojego typu cery, oczywiście mówię, jest to serum do twarzy. To jest akurat kwas migdałowy. Kwas migdałowy dziesięcioprocentowy, tak? Też z firmy Mohani, widać? <laughs> I ten kwas, no tak, tutaj jest napisane, że jest delikatne złuszczenie. Ja tego tak nie zauważam, zauważam, że cera się bardziej świeci później. Troszkę szczypie, tak, czyli to jest taki mocny kwas, ale no bardzo dobrze się sprawdza i ja stosuję, no, to nie jest rzecz do, do stosowania na co dzień. Ja stosuję taki kwas raz na tydzień bądź na, raz na dwa tygodnie, jak sobie przypomnę. No i ważne jest to też, żeby, żeby ten kwas później zmyć z naszej twarzy, tak? Czyli zostawiamy to na maks dziesięć minut. I tutaj właśnie też jest napisane, do jakiej cery jest dany kwas. Są różne kwasy, możecie sobie sprawdzić na, na sobie, sprawdzić na stronie też w sumie podam Wam w opisie linki do tych wszystkich produktów, jeżeli byście chciały. I można sobie sprawdzić właśnie, do jakiego naszego typu cery, jaki jest dedykowany właśnie kwas, czy poczytać sobie gdziekolwiek. U mnie ten kwas migdałowy bardzo się sprawdza. Ja szczerze mówiąc tak mocno na tych rzeczach takich pielęgnacyjnych e, sama się, że tak powiem, nie znam i zawsze pytam, dlatego mam bardzo minimalistyczną tą bazę produktów i zawsze pytam osób, które się znają. I akurat, akurat o kwas pytałam kosmetolog, moją taką znajomą, dobrą kosmetolog, która właśnie no, poleciła mi po prostu do mojego typu cery dany, dany kwas. No i oczywiście jest naprawdę dobrze, dobrze się sprawdza, że to jest podstawa, tak? Czyli i nawilżenie, i też złuszczenie właśnie, jeżeli chodzi o no, taką harmonię, tak? Kolejną rzeczą, jeżeli chodzi o rzecz, którą stosuję, to są To są ostatnie trzy rzeczy bardzo podobne do siebie w postaci sprayów, czyli takie mgiełki. Dla mnie jest to, że tak powiem, bomba, tak? Bo jak nie mam czasu, to po prostu stosuję takie, wiecie, po, gdy mam, rano często nie mam czasu na to, ale wieczorem jest to takie, mam, mam często je po prostu nawet przy łóżku, po to, żeby nie zapomnieć, na, na szafce i po prostu sobie stosuję taki, taką mgiełkę i to jest akurat oczar wirginijski, tak? To jest hydrolat, który normalizuje nam właśnie cerę i to jest typowo do cery mieszanej, trądzikowej. Gdy mamy jakieś niedoskonałości, to bardzo fajnie się sprawdza, daje też takie uczucie świeżości. No ja bardzo lubię sobie tak w momencie, gdy mam taką gorszą sytuację z cerą, o taki oczar właśnie też z firmy Mohani, ja jestem wierna danym firmom, które już sprawdzę, więc taki stosuję, może znacie. Jest więcej oczywiście takich hydrolatów też do różnych typów cery, możecie sobie posprawdzać. Polecam na stronie, dużo mają tego naprawdę. Kolejnymi takimi rzeczami, jeszcze może zatrzymując się z tą cerą taką z niedoskonałościami, to jest srebro. I to jest taka mgiełka ze srebrem, ja tak mówię, aczkolwiek tak się ten produkt nie nazywa. Nie są może tak jak, jakoś mocno, nie wiem, popularne, ponieważ nie są to produkty drogeryjne. To jest po prostu Nanosrebro, takie właśnie, nanosrebro, pięćset, czyli bardzo mocne w sprayu. I ja używam to właśnie jako mgiełki do twarzy. Tutaj nawet jest napisane, że to jest do, do stosowania właśnie takiego typowo kosmetycznego. Właśnie typowo oczyszczająco, antybakteryjnie, właśnie na cerę z niedoskonałościami. Czasem, gdy na przykład mam więcej rzeczy na brodzie na przykład, to więcej sobie właśnie zostawiam na, na brodzie i nie ma problemu w danym miejscu, gdzie mam po prostu więcej tych rzeczy. Nanosrebro. Nanosrebro, też klientki mnie pytają często, to polecam właśnie, właśnie takie nanosrebro. Ono jest naturalne i bezpieczne, tak? Także nawet jak, nie wiem, dostanie się do oczu, to nie, nie ma żadnego problemu z tym. Kolejną rzeczą to jest podobna rzecz, taka sama praktycznie, w sensie mm, z tej samej serii, to jest złoto w sprayu, tak wygląda. Widać. Złoto w sprayu i czym się różni ogólnie? Mm, ogólnie to mam też działanie y, antybakteryjne, aczkolwiek no tamto jest, y, srebro jest mocniejsze typowo właśnie do cery z niedoskonałościami, a złoto sprawdzi się do, do tych pozostałych cer też. U mnie jest to tak, że po prostu intuicyjnie działam wtedy, kiedy czuję właśnie, że bardziej, bardziej złoto, wspomagam po prostu działanie właśnie tego kremu takim złotem, tak? I no właśnie tutaj jest napisane, że to jest do ciała, do, do, nawet do całego ciała. Ja to używam właśnie typowo do twarzy. W ramach takiego, mm, powiem Wam, że zamiast takiego serum, zamiast takiego skoncentrowanego serum, którego akurat teraz nie mam, mam też takie z witaminą C, które mi się skończyło, ale zamiast takiego serum to właśnie e, stosuję to, to złoto. To właśnie poleciła mi znajoma, która, no właśnie oni robią te kremy i złota, zajmują się typowo typowo tym i ona mi poleciła to w sytuacji, gdy pytałam właśnie o serum, czy mają jakieś serum, to ona właśnie y, powiedziała, że to złoto działa dokładnie jak serum i warto sobie stosować takie, takie złoto dodatkowo. Dla osób zabieganych, które nie mają czasu, a chcą fajne, fajne efekty, to polecam takim srebrem, stosować właśnie takie srebro. Dodatkowo stworzyłam dla Was coś specjalnego, dla osób, które lubią taki, e, taką rozpiskę i plan działania. E, Stworzyłam taką rozpiskę, w jaki sposób można sobie właśnie mm, dzielić używanie danych kosmetyków. Tak jak mówiłam, nie wszystko jest stosowane na co dzień, tak? Niektóre rzeczy raz w tygodniu, więc jeżeli chcecie taki działać nie tylko z masażem, ale wspomagać się kosmetykami w taki sposób, jak ja to robię, to stworzyłam dla Was taki plan, który możecie pobrać poniżej, więc zachęcam i, no i powodzenia życzę.